Super.
To jest, więc sama też widzisz, że tak jak opowiadam o tej rodzinie, że to jest też taka w sumie też rodzinna książka i ta robota nad nią z Kubą też myślę, że była bardzo, bardzo przyjazna i rodzinna. Kuba, wiadomo, jest wyśmienitym plastykiem i tak zawsze mi się wydawało, no nie wiem, czy on tak będzie chciał kiedykolwiek zrobić coś z tymi moimi ziemniakami, ale jak się okazuje, jakoś bardzo je lubi i naprawdę bardzo mi w tym wspierał i pomagał mi, za co ja jakby teraz mogę w sumie publicznie mu z całego serca podziękować.
No i jestem wyczulona na koty, no bo też mam geriatrię w domu, mam razy 3 naprawdę stare koty, które ratują mi życie i rzeczywiście kiedy je głaszczę, to bolący ząb mniej boli, ale cudowne jest to, że mają 7 żyć, dlatego że 6 z nich przesypiają i to jest święta prawda. I ja coraz częściej coraz częściej na szczęście większość swoich grzechów przesypiam. <laughs> Myślę, że też możesz co nieco na ten temat powiedzieć.
Tak, mogę coś na ten temat powiedzieć, bo rzeczywiście mam też również geriatrycznego kota, aczkolwiek trochę to wypieram, że jednak staram się zauważać gdzieś w tych jego starych oczach tą młodość jego wspaniałą, bo jednak koty jakoś tak strasznie szybko się starzeją, że ciężko zauważyć, kiedy były młode.
<laughs>
No i jakoś za każdym razem, jak patrzę te jego zaspane oczy, to sobie myślę, nie, nie, widzę, że wewnątrz jesteś nadal młody i uśmiecham się do niego. A tak a propos, na przykład wiesz o tym, znaczy przeczytałem o tym, nie wiem, czy to jest prawda, wiesz o tym, jak można się uśmiechać do kota?
Jak?
Że trzeba mrużyć oczy.
Tak, tak, tak. Jak kot mruży, to wyznaje ci też w ten sposób miłość. Jak tak wiesz, patrzysz na niego, a on tak w tym czasie zmruży.
No. No i właśnie my do siebie bardzo dużo mrużymy oczy, jako że obydwoje jesteśmy takimi trochę żartownisiami.
I ja też, ja się na przykład od moich kotów uczę bardzo dużo tego, czego ty się możesz uczyć od ziemniaka i sobie zadałam takie pytanie właśnie, czemu nie kotowatość kota, a ziemniaczaność ziemniaka, nie? Bo od kotów się chyba bardzo dużo można nauczyć takiego właśnie, nie wiem, medytowania, spokoju, wywalenia na różne <laughs> rzeczy.
No to mistrzowie Zen chyba tam bardzo często powtarzają tą sytuację, nie?
Tak.
Że miałem wielu mistrzów Zen, ale największym zawsze okazywał się mój kot.
Ale ziemniak był zanim miałeś kota, prawda?
Ziemniak był zanim miałem kota.
Ty już go po prostu wziąłeś, jak on już był starym kotem, nie?
Tak, już go wziąłem, jak był starym kotem, ale to jest właśnie też, powiem ci, zadziwiająca sytuacja, dlatego że i czasami się boję też tego pisania mojego, bo jak pisałem, jak rozdeptałem czarnego kota przez przypadek, to jeszcze go nie miałem.
Mhm.
I on się pojawił po tej książce. I bardzo często zdarza mi się tak, że jak coś napiszę, to później to dostaję.
A.
Dlatego staram się pisać rzeczy takie nieoczywiste, czyli trochę takie smutne, ale jednocześnie trochę wesołe, że w razie czego jak coś do mnie przyjdzie po napisaniu takiej książki, to też będzie takie nieoczywiste, na przykład smutne.
To teraz mówię to specjalnie, pofilozujmy. Co możesz dostać po książce o ziemniakach?
Po książce o ziemniakach ja już wiem, co mogę dostać, ponieważ dostawałem to od zawsze.
<laughs>
A mianowicie mam taki swój własny rytuał, że jak jestem smutny, to czuję, że musi mnie ktoś przytulić od środka i wtedy robię sobie ziemniaki i mówię to 100% prawdy, robię sobie ziemniaki i zjadam ziemniaki, które uwielbiam i one jakoś od środka przytulają mój smutek i ten smutek jakoś się wypogadza albo zmienia się w coś innego. W związku z tym od ziemniaków otrzymałem niesłychaną ilość dobra.
A ty jesteś team ziemniak, a nie kartofel.
No wiesz, ta książka jednak wywołała dużo tych właśnie tych niesnasek i rzeczywiście te, wiesz, listy z pogróżkami <laughs> dostawałem i tak dalej.
<laughs>
Tak, jestem team ziemniak, ale bardzo szanuję oczywiście pyry, rozumiem i cały czas namawiam wszystkich do tego, żeby jednak nie dzielić się w tym, ale jednak łączyć. Myślę, że gdy będę robił z punktu widzenia ziemniaka 2, myślę, że będę musiał też zadbać o to, żeby to wszystko jednak spiąć jedną klamrą, bo jednak jest to jedna wielka skrobiana rodzina.
A to rozumiem, że będą ziemniaki 2.
No nie wiem, tak żartuję. Na razie cieszę się tym, że jest jeden, ale nie przestałem rysować. Rysuję nawet więcej, nawet zacząłem malować, w związku z tym
Ale co rysujesz jeszcze oprócz ziemniaków? Takiego wiesz, że dużo, że w dużej liczbie.
w dużej liczbie maluję bardzo dużo różnych rzeczy. Takie jak normalnie rysownik, różne rzeczy, osoby, drzewa.
A co namalowałeś wczoraj?
Co namalowałem wczoraj?
No?
No nie wiem, czy mogę to mówić, no ale no dobrze, powiem ci.
No dlaczego nie?
Wczoraj narysowałem taką, w sumie to nie jest syrena, ale w związku z tym, że była powódź i jakoś to bardzo przeżywałem, bo mieszkam we Wrocławiu, więc ona gdzieś tam obok przechodziła, więc rysowałem mamuny. Nie wiem, czy wiesz, co to są mamuny.
No właśnie nie.
Mamuny to są takie kobiety, to nie są takie rusałki, tylko takie kobiety, które żyły w rzekach albo w ogóle w jakichś takich zbiornikach wodnych i miały bardzo długie, obwisłe piersi, którymi to piersiami myły, znaczy prały ubrania, że uderzały tymi piersiami w te ubrania i jakoś tam prały te ubrania. I jak się słyszało ten plusk w wodzie, to jasne było, że trzeba uciekać, bo wtedy one mogły rzucić jakiś urok na człowieka. No i w związku z tym jakoś pochłonięty tą jakąś legendą albo tymi opowieściami o tych mamunach, wczoraj przez cały wieczór rysowałem je i prawdę mówiąc powiem ci, że ani jedna nie wyszła mi dobrze. W związku z tym widać, że to jest jakiś bardziej skomplikowany problem dla mnie.
Po pierwsze zastanowiłam się, jak to jest możliwe, że tak dużo czytam i nigdy nie przeczytałam o mamunach, a po drugie od razu skojarzyłam, że ziemniaki też mają obwisłe piersi, ale jednak małe. Więc to co mówisz, wyobrażam sobie, że mamuny mają je bardziej obwisłe niż ziemniaki.
No, z tego wynika, że tak. I wiesz, w związku z tym, że musimy używać feminatywów, no to raczej chyba powinnaś powiedzieć, że to są ziemniaczyce.
<laughs> Wiesz co, nie wiem, poziom naszej rozmowy <laughs> przybiera niepokojący obrót dla wielu. Mnie się bardzo podoba. I ja chcę też zapytać, bo ty cytujesz w swojej książce, no czy tam SMS-y, co te ziemniaki spowodowały u niektórych ludzi i chcę zapytać o prawdziwość tego listu. Od dziecka kojarzyły mi się jako mdły dodatek do mięsa. Nie rozumiem, po co tworzyć coś tak brzydkiego i zatruwać oczy. Niech pan zostawi miejsce dla mięsa, o ile pan rozumie to przenośnie.
No tak, no to jest jakby część życia pisarza, rysownika w XXI wieku, ponieważ ten dostęp bardzo prosty, bo wystarczy po prostu napisać coś w internecie albo na Instagramie i tak dalej. W związku z tym jakby zdarza się, różne zdarzają się jakby komentarze.
Jak ty przyjmujesz takie komentarze?
Różnie. To też zależy. To właśnie to jest jakby cała ta sytuacja też, o której opowiadają ziemniaki. To zależy naprawdę od dnia. Czasami jest tak, że myślę sobie, okej, to nie jest o mnie, ale bardziej o tej osobie drugiej. Czasami myślę sobie, to jest dla mnie przykre i smutne, że poświęcam tyle czasu na coś i robię to nie po to, żeby niszczyć świat, tylko po to, albo żeby go trochę zatrzymać, żeby się zastanowić, albo się uśmiechnąć. Myślę, że to są przyjemne rzeczy, a dostaję po głowie, więc jest różnie, ale to nie jest tak tylko z tymi rzeczami, które są, powiedzmy, w jakiś sposób mogą uchodzić potocznie za niedobre. Tak samo jest z tymi dobrymi, że czasami ktoś mi powie coś dobrego, ja nie za bardzo uwierzę w to, a czasami ktoś mi powie coś dobrego, ja sobie myślę, o Boże, jak to przyjemnie, więc No tak jakoś jest skonstruowany ten mózg ludzki, że oprócz tego, że się wysyła mu jakiś jeden komunikat w postaci zdania, no to na to wszystko się też składają emocje, jaki się miało dzień, co się dzieje dookoła i przez to takie sitko, jak się to wszystko przefiltruje, to dochodzi to czasami w taki albo w inny sposób. Przez internet jest to oczywiście bardzo trudne do sprawdzenia, że trzeba by było zapytać, może co pani ma na myśli, co pan ma na myśli, co coś tam. No ale taki jest internet. Czasami też nie mam na to siły albo czasu, żeby to sprawdzać, więc różnie.
Powiedz mi jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to, czy to jest twoje pismo?
To, które używam na ziemniakach?
Tak. Tak.
Tak, jest to moje pismo, jest to mój specjalny font, który wymyśliłem dla ziemniaków, ponieważ moje inne rysunki mają inne fonty. Bardzo jestem, może nie bardzo, ale na dobry plus jestem z niego zadowolony, dlatego że część liter uważam za wybitne. Za taką literę uważam literę B i R, że to są naprawdę znakomite litery, ale mam też takimi, z którymi mam problem. Na przykład D jeszcze moim zdaniem nie jest takie wspaniałe i G nie jest wspaniałe, więc ogólnie cały czas jakby nad tym też pracuję.
Bo mogłabym pomyśleć, że to jest właśnie pismo jakiegoś dziecka, nie? Więc to jest niesamowite, że masz takie zdolności też.
Że mam zdolności dziecinne, no
Nie, że masz takie zdolności, żeby sobie różne litery stawiać.
tak, ale to też jak ci powiedziałem, nie? To też jest jakby wypracowane, że to nie jest tak, że to mi się pojawiło od początku, że to wygląda tak czy śmak.
Mhm.
Poza tym ja też wypróbowywałem dwie ręce rysując ziemniaki i rysowałem prawą i lewą ręką i teraz w tym momencie już jestem obu,
A jesteś prawo czy leworęczny? A wcześniej?
a wcześniej byłem prawą.
Mhm.
W związku z tym i jakby w sumie żałuję tego zaniku mojej leworęczności, takiej bardzo lichej, bo to mi też dawało dużo radości, że to może być na przykład bardziej pokraczne. Teraz to już jest takie, że jedną i drugą ręką panuję nad tym wszystkim, w związku z tym trochę mniej mam zaskoczenia, ale czasami też robię tak, że rysuję rysunki z zamkniętymi oczami i to jest też dla mnie zaskakujące, co z tego wyjdzie. Bo to nie jest też tak, że ja zaskakuję nagle wydając książkę z rysunkami, a wcześniej były to normalne książki, tylko z literami, że tylko zaskakuję na zewnątrz, ale sam lubię też być zaskakiwany. No i jakby dlatego czasami Lubię zrobić coś, czego efekt widzę dopiero na samym końcu.
Znaczy, bo ty masz dużo właśnie talentów, pamiętam fotografia, pamiętam muzyka, więc a teraz jest więcej w twoim życiu, teraz mówię, na teraz, rysunków niż słów?
Nie, myślę, że teraz na ten moment to wszystko się o tyle uspójniło, że żyję i z jednym, i z drugim. I to tak żyję, że trochę tego życia nie zauważam. Ale piszę nadal bardzo dużo i piszę oczywiście następną książkę, którą piszę już 3 lata. Jest to już najdłuższa w tym momencie książka, jaką kiedykolwiek napisałem, przynajmniej na teraz. Może jak ją będę odchudzał i będę ją skracał, to może nie będzie taka długa, ale na razie zajmuje bardzo dużo stron. Napisałem kolejny dramat do teatru, więc to nie jest tak, że z pisaniem się rozstaję. Wydaje mi się, że to, że zacząłem rysować, powoduje, że to pisanie mi się też rozwija w zupełnie inną stronę. Dlatego, że czasami rysuję na przykład jakiś portret, od razu do tego portretu pojawia mi się napis i czy to zdanie. I to zdanie na przykład później bardzo często, nie wiem, ląduje na przykład w książce. W życiu bym na nie nie wpadł, gdybym nie zobaczył tego, co narysowałem.
Mhm. Chyba masz gości, bo domofon było słychać, ale dwa pytania jeszcze. Czy dzisiaj, bo wtedy nie potrafiłeś, ale może dzisiaj potrafisz odpowiedzieć na pytanie swojego syna, czy wolałbyś być szczęśliwym alkoholikiem, czy nieszczęśliwym milionerem?
<laughs> Jezus Maria, ale jesteś uparta, jeżeli jednak widzę, że cię drąży jakieś to pytanie. A ty masz odpowiedź na to pytanie, jak jesteś taka mądra?
Oczywiście, oczywiście.
No i kim byś wolała być?
Zdecydowanie nieszczęśliwym milionerem, ponieważ nie ma czegoś takiego jak szczęśliwy alkoholik. Przecież to jest zaprzeczenie.
A, tak to wykombinowałaś sobie.
Oczywiście.
No, myślę, że trochę to nagięłaś jednak, ale uznaję tą odpowiedź jako, że
<laughs> Ale ty mnie zapytałeś, ja odpowiedziałam, więc ty też odpowiedz.
ja nie mam na to odpowiedzi, ale powiem ci też, że nie mam na to odpowiedzi i lubię nie mieć na to odpowiedzi. Tak samo jak też lubię nie wiedzieć.
Mhm.
Że to są rzeczy takie, które wydają się przekleństwem czasami, że wszyscy chcą coś wiedzieć albo chcą być mądrzy. Ja oczywiście też chcę coś tam wiedzieć, chcę też być mądry, ale dla równowagi chcę być też trochę niemądry i chcę też sporo rzeczy nie wiedzieć, bo ta niewiedza też daje taką szansę do ruchu, że zostaje jakaś przestrzeń jeszcze, w której no,